Witam was wszystkich serdecznie w kolejnych zapowiedziach gier na platformę PlayStation V R drugiej generacji. Wielokrotnie pisaliście pod różnymi moimi filmami, Tomi, czy znam datę premiery gry Madison? Słuchajcie, i wychodzę wam naprzeciw. W dniu dzisiejszym pokażę wam właśnie trailer z tej gry, łącznie z datą premiery. Więc zostańcie ze mną do końca, bo naprawdę warto, ponieważ mam też coś dla fanów Green Hell V R. Te gry, jak i wiele innych gier, które zobaczycie w tym materiale, mam nadzieję, że są to gry, na które czekacie. W związku z tym zaczynamy, ale słuchajcie, zanim jednak zaczniemy, jeżeli jesteście tutaj ze mną pierwszy raz, koniecznie zostawcie suba i koniecznie nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. A teraz zapraszam do oglądania. Już jutro, czyli ósmego grudnia, właściciele Resident Evil cztery i PlayStation V R dwa będą mogli doświadczyć trybu V R Survival Horroru, słuchajcie, bez dodatkowych kosztów, czyli dosłownie za darmo. Wprowadzenie na rynek jutro nowego D L C pozwoli graczom wejść w buty Leona Kennedy'ego i doświadczyć całej głównej kampanii fabularnej V R dla najlepszego doświadczenia. Więc cóż mogę powiedzieć, po świetnej kampanii Resident Evil Village mamy kolejnego Residenta, czyli krótko mówiąc kolejną rewelacyjną grę na PlayStation V R dwa.
Holy fire! Cleanse him of his sins! Damn it! You shall not escape! Who are you gonna protect like that? It's a bullet bonanza! Fire everything you've got!
Chwyć swój sprzęt i zagłęb się w lochy Ancient Dungeon V R i odkryj jego sekrety. Starożytny loch jest znany w całej krainie, miejsce złośliwości i zagrożenia dla wszystkich oprócz kilku odważnych dusz. Ci mężczyźni i kobiety, poszukiwacze przygód, odkrywcy, a nawet uczeni wkraczają do lochu w pogoni za legendarnymi fortunami i przedmiotami o ogromnej mocy. Wszyscy wierząc, że są bardziej zdolni niż ci, którzy odeszli wcześniej, ale niewielu wraca. Wszystkie lochy, które napotkasz podczas rozgrywki, są generowane losowo i wypełnione pułapkami, sekretami, półbosami i tonami różnego rodzaju łupów. Im głębiej zejdziesz, tym bardziej niebezpieczne będzie otoczenie i wrogowie. Istnieją lochy o różnej tematyce, na przykład przerośnięta brama, w której znajduje się wiele roślinności i wrogów opartych na roślinach, lub zapomniana biblioteka, w której zamieszkują magiczne stworzenia. Czyli jak widzicie, mamy coś na bazie Minecrafta.
Adaptacja V R popularnej gry o przetrwaniu w otwartym świecie Green Hell V R autorstwa Incuvo otrzyma trzyczęściowe D L C, które ma wnieść do gry mnóstwo nowej zawartości, w tym nową historię, mechanikę rozgrywki i nie tylko. W pewnym momencie otrzyma także długo oczekiwany tryb wieloosobowy. Trzyczęściowe D L C o nazwie Spirits of Amazonia, o którym mówiłem w moich ostatnich zapowiedziach, nie ma jeszcze okna premiery, jednak Incuvo twierdzi, że obecnie testuje długo oczekiwaną aktualizację dla wielu graczy, która pozwoli czterem graczom grać w trybie współpracy. Więc teraz będzie można zagrać w grę ze swoimi kumplami. Hmm, może się skuszę i zakupię, kto wie. Posłuchajcie tylko, co króciutko powiedział producent na Discordzie. Wiemy, że zajmuje to dużo czasu, jednak chcemy mieć pewność, że poświęcimy czas niezbędny na dokładne opracowanie i przetestowanie trybu wieloosobowego, aby zapewnić naszym graczom jak najlepsze doświadczenia. Więc jak widzicie, trwają prace, aby nie wypuścić jakiejś zbugowanej wersji, która będzie nas irytować. Tryb wieloosobowy, jak już zauważyliście, ukazać ma się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W dniu wczorajszym odbył się showcase gier na V R od Upload V R, w którym przedstawiono gry nie tylko na PlayStation V R dwa, ale też na Quest i P C V R. I znalazła się tam gra właśnie Madison V R, która ukaże się, słuchajcie, tam dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dla osób, które nie słyszały jeszcze o tej grze, posłuchajcie, co gra ma oferować w wersji V R. Madison V R przenosi uznaną grę z gatunku horroru psychologicznego w niepokojąco realny wymiar, dzięki czemu niepokojąca rozgrywka i jej fascynująca narracja stają się jeszcze bardziej wytrącające z równowagi. Wyobraź sobie, że budzisz się zamknięty w ciemnym pokoju z wirtualnymi rękami nasiąkniętymi krwią. Wciel się w Lukę w mrożącej krew w żyłach wciągającej grze V R i podaj się brutalnym torturom Madison, demonicznej siły, która zmusza cię do kontynuowania krwawego rytuału rozpoczętego kilkadziesiąt lat temu. Czy jesteś gotowy stawić czoła niewysłowionemu terrorowi na twoich oczach i dokończyć tę złowrogą ceremonię? Każda postać w Madison niesie ze sobą przerażającą historię, która jest doskonale wpleciona w główną narrację. Poruszaj się ukradkiem, słuchaj uważnie i zachowuj się cicho, aby uniknąć przyciągnięcia niechcianej uwagi. Pamiętaj, że w tym strasznie realnym środowisku V R nigdy nie jesteś sam.
Gra, którą widzicie, to gra o nazwie Toy Trains V R. Otwórz długo zapomnianą, zakurzoną walizkę ze strychu dziadka, odkrywając na nowo stare zabawki i jeszcze starsze wspomnienia. Gdy rozpoczniesz zabawę, tory i wspomnienia zaczną się łączyć. W tej twórczej przestrzeni, w której wszystko zależy od ciebie, poczujesz dziecięcą radość i spełnisz młodzieńcze marzenia, budując tory i rozwiązując łamigłówki. Kraina Toy Trains należy do ciebie. Wyzwania są nieograniczone, a każda plansza ma wiele możliwych rozwiązań, więc możesz puścić wodze fantazji ze świadomością, że nigdy nie utkniesz w martwym punkcie. Po ukończeniu planszy możesz ją dowolnie udekorować, rozbudowuj świat krok po kroku i układaj coraz to bardziej złożone trasy. Czy gra przypadnie komuś do gustu? No zobaczymy. To już niestety wszystko na dziś. Ja będę się z wami powolutku żegnał i do zobaczyska już wkrótce. Pamiętajcie o pozostawieniu suba i łapeczki w górę, jeżeli materiał się podobał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!